Hej wszystkim, dzisiaj sobie przetestujemy z moją kuzynką. Przywitaj się.
Jestem Eliza, cześć.
<laughs> Zagraniczne jedzenie, które zamówiłam na sklepie Słodyczowa. Więc Eliza, co pierwsze?
Pierwsze będą te paluszki o smaku brzoskwiniowym.
Liczi i jeszcze takiego kwiatu czarny bez, coś takiego. No. I Zobaczcie.
Próbujemy. Ja tylko oceniam, więc...
Buka. No, pani od oceniania. Okej. Oczywiście muszą być w folii, no najgorsze chyba. I ogólnie one się nie nazywają, one się nazywają Pocky Summer Paradise. A był kiedyś taki program Hotel Paradise, ale teraz go nie ma. Okej. Ale zapachniało brzoskwinią. Powąchaj, weź sobie jednego i powąchaj.
No, na serio pachnie. Tak wali, że ja brzydko.
Mogą być dobre. <laughs> Dobra. W ogóle, no dobra, w sumie to jest...
Próbujemy.
O! Ja już mogę powiedzieć 8. O, ale kwaskowate! Mogę powiedzieć jedno. 8 na 10. Pycha. Albo nie! Ja mogę dać 9 na 10. Pyszne są.
Ja chyba tak 3 na 10.
Co?
Mi za bardzo nie smakuje.
One są dla mnie pyszne.
Mimo że bardzo lubię brzoskwinia, to...
Pyszne są. Okej. To jest pierwsza przetestowana. Ode mnie 9. Dobra, niech będzie ta 8,5. A od ciebie? Ostateczna decyzja?
Ostateczna to 2 na 10.
3, serio?
Tak.
Dobra. To co następne? Może teraz Oreo?
Nie. Raczej zróbmy mini KitKata.
Okej, mini KitKat. On jest o smaku truskawkowego tortu. Znaczy ciasta. Ogólnie on jest mini, więc musimy go wziąć mało, bo chcę go sobie zostawić do szkoły trochę. Mimo że jest sierpień.
<laughs>
O kurde, trochę się rozpuścił. Okej.
Dopiero ta paczka przyszła, więc no to...
No bo co ja nie mogłam czekać. Moi widzowie już potrzebowali szybko. O kurde, ale się rozpuścił. Dobra.
Próbujemy jednego na spółkę.
Proszę. Pycha. Serio jest pyszny.
Przez tą truskawkę oceniam 7,5. Przez tą truskawkę, że ona jest taka trochę kwaskowata.
Na 10. Ja bym dała też 7,5.
Nie wiem.
Jest serio dobry, polecam wam mocno. Myślałam, że będzie gorszy. Dobra, co następne? I teraz Oreo, proszę. Dobra.
Oreo, a na ciastkach jest normalnie kształt koniczyny.
No, jeszcze czterolistnej.
Zamiast napisu.
A jeszcze czterolistnej, czyli na szczęście.
No, ciekawe, czy nam przyniesie szczęście.
Ej, patrzcie na to. Kartonik? Ej, on są tak pakowane.
Ale one nie mają koniczynki. No dobra. I
Może mają tylko, że...
to są Oreo o smaku brzoskwiniowym. I kolejne, zobaczcie, brzoskwinia, dobra. Więc czekaj, Eliza zamknie na chwilę oczy. Eliza zamknęła oczy, a my teraz... O, ja już wszystko widzę. Zobaczcie, czy jest koniczynka? Może nie, czekajcie, nie widzicie za bardzo, czekaj. Ej, patrz, jeszcze nie, poczekaj, ja muszę...
Mogę już otworzyć?
Najpierw widzowie muszą zobaczyć, a nie ty. Oni muszą najpierw zobaczyć, jaki tu jest kształt. Ale szczerze mówiąc, mega ciężko się to Oreo otwiera. Dobra, możesz otworzyć oczy. Ogólnie to ja już widzę, nie ma koniczynki.
Chyba że będzie z drugiej strony.
Mogłaby być z drugiej strony
Bo czasem tak jest trochę no.
albo z następne Oreo. No jest z drugiej strony!
Jest z drugiej strony!
Dobra, więc weź sobie jedno. Oj! Dobra, ale zapachniało brzoskwinią.
Ej, no pięknie.
Dobra, 3, 4.
Czekaj. Ej, no dobre.
Wiecie, jak mi to smakuje? Moja ciocia taka miała takie lody brzoskwiniowe. Oj, teraz już takie słodkie. Na początku smakowało jak te lody brzoskwiniowe, serio.
A teraz mi zrobiło się tak gorzko, nie wiem.
A teraz mi się zrobiło tak właśnie słodko.
Dla mnie gorzko. Ja chyba duże to ciastko było gorzko mi się zrobiło. Ja jak byłam w Chorwacji na wakacjach kilka dni temu, to nutkowałam i tak mi było gorzko, niby słona woda, ale tak mi było gorzko później, nie? Że normalnie...
Dobra. Nie. 6 na 10. Pogarszają się.
Ja 4.
6, dobra. Mamy jeszcze dwie rzeczy do testu. I
No to teraz przetestujmy picie, bo naprawdę muszę się napić, więc ja już mam szklankę przygotowaną.
trzeba się napić. To jest... Ja będę piła z butelki. O matko. <laughs> Ogólnie to jest szklana butelka, więc dlatego jest folia, widzicie.
No ale trochę bez sensu to zapakowali, bo tylko jedna folia.
Bezpieczeństwo.
Ale ciekawe,
O nie! Bo jak to się odkręci... To trzeba jakieś nożyczkami otworzyć chyba.
jak nożyczkami.
Otwórz to, bo ja mam spocone ręce. Ogólnie widzowie mamy bardzo, bardzo duży problem, bo nie możemy tego otworzyć.
Więc spróbujemy tych oto rybek.
Więc rybka jest jedna. Ale słuchajcie, ja wam to nagram na shorta razem z buldakiem. Więc uwaga, to było na YouTubie, a to będzie właśnie na shorta. Ogólnie nie jestem pewna, kiedy ja to nagram na te shorty. Wydaje mi się, że będzie to jutro, może dzisiaj wieczorem, nie mam pojęcia. Zależy, kiedy to oglądacie. No więc dobra, więc my to...
Jak chcecie, to ja też mam kanał na shortach i możecie
Tak. No dobra, więc to przetestujemy. Ja przetestuję na shortach, a teraz pora na tą rybkę. Ej, ona nie jest pokruszona czasami? No dobra.
No właśnie, albo ona jest taka mięciutka, albo pokruszona, bo właśnie.
O, ona ma plastik. O, jak sushi. Jak sushi.
No.
Dobra, ja pierwsza testuję.
Jedliście kiedyś sushi, bo ja tak.
Ale pykła! <laughs> Dobra, więc tak, i zobaczcie, tu jest takie różowe, a tu jest takie brzoskwiniowe.
<laughs> Mhm.
Dobra, ja testuję pierwsza.
No.
Na początek jak wafelek od loda.
Ej, smakuje jak jakieś truskawkowe ciastko, co kiedyś jadłem.
Wąchnia tego. Powąchaj. Chyba, no.
Pachnie jak truskawkowe ciastko.
Dobra, ugryź.
Mmm.
Rybka. Oj, na końcu już się psuje. Oj, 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 oj.
Takie trochę za słodkie.
Właśnie, na końcu jest za słodkie.
Ale to tak 8,5.
5. 8 na pół.
8 na pół.
8,5 na 10, no. Oj, na końcu się mega psuje.
Mhm.
6 na 10. Dobra. Więc podsumowując, już zaraz jest koniec filmu, to czyli mi najbardziej smakowały te paluszki Poki. Serio, są bardzo dobre. A tobie co najbardziej smakowało? Co było najwyżej?
Mi najbardziej smakowała chyba ta rybka.
Serio? A nie Oreo? A nie, bo na końcu było... Nie, to ci najbardziej smakowało. Czekacie? Piszcie w komentarzach, widzowie, co Elisie najbardziej smakowało. Piszcie, co oceniło najwięcej. Coś takiego. Więc dobra.
Pa!
Ja już się z wami żegnam i pamiętajcie, niedługo shorty. To jest Buldak Hot Chicken Carbonara. No i ogólnie to by dla was przetestowaliśmy, tylko niestety
Nie możemy tego odkręcić.
nie jest taka normalna plastikowa zakrętka, tylko zobaczcie, to jest taka metalowa i to jest mega ciężko otworzyć.
Nakrętka.
Nie wiem, kombinerkami to może otworzę, <laughs> ale nie mam teraz przy sobie kombinerek. Więc do zobaczenia, pa pa!